Cześć moi kochani, tu Sandra, MagnesTV. Moi drodzy, po ostatniej imprezie klubowicze jeszcze nie zdążyli ochłonąć, a dzisiaj już mamy kolejną gorącą imprezę. Gościem dzisiejszego wieczoru jest znakomita wokalistka Evelyn. Jest to wokalistka Mike'a Candysa. Musicie zostać z nami, zapraszam na relację.
Hello, MagnesTV. Many greetings from Evelyn. It was nice to meet you. Very nice club, very good people.
Yeah.
Alright.
Don't give me the stars.
Don't give me the stars, baby.
Pozdrawiam ekipę Waldka, Rafała, Krzyśka, Pepcia i wszystkich z Milicza.
Let's go.
Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza.
Pozdrawiam mojego chłopaka Krystiana i całą ekipę.
Just give me one night in Ibiza. Just give me one night.
Dirty Nights will be in the radios this weekend, and we're already planning the second single, and it will come out at the end of the year in Germany and in Austria and in Switzerland, and then also in Poland, and then the album and shows. And I come here. I love Poland.
Zajebiście, naprawdę fajnie. Super impreza!
To the city, keep the sight. Only one place that she knows where she can really let it go. Yep, she's been around the world. She's a seven-figure girl. Fly her straight into the club. Let's get dirty in Berlin.
Moi kochani, mamy już kilka minut po północy, a co to oznacza, że dzisiaj już jest 30 września, czyli Dzień Chłopaka. Od całej ekipy MagnesTV, w szczególności ode mnie, najserdeczniejsze życzenia dla każdego pana, chłopaka, mężczyzny i oczywiście dla ekipy 4clubberstv.
3. Jeszcze raz.
Archie, dla ciebie najlepsze życzenia z okazji Dnia Chłopaka i żebyś nigdy nie zapominał nam dawać zapasowych baterii. Tak jest.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka dla wszystkich chłopców, a szczególnie dla mojego ukochanego Sebusia.
Zapraszamy do nas do loży, tak poza programem.
Spend another dirty night in Berlin.
Dla chłopaków z Koźmińca serdeczne życzenia, żeby wam się chłopaki powodziło.
Ja również dołączam się do życzeń.
Złożyłyście życzenia już?
Oczywiście.
Nie złożyły.
Złożyłyśmy.
Nie złożyły.
Macie ochotę jeszcze komuś złożyć jakiś
Tak, dla Piotrka życzenia.
I dla Przemka.
Życzę mojemu chłopakowi dużo szczęścia, zdrowia, ze mną czułości, miłości i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, żeby zawsze byli tacy zajebiści w ogóle. Dla wszystkich blondynów.
I don't wanna waste the night, now the party's just begun. I just wanna spend another dirty night in Berlin. I just wanna live my life, I just wanna have some fun. I just wanna spend the night.
Wszystkiego najlepszego!
No mountain too high, no valley too deep, can't stop me from moving on. I know that in the end, everybody will find someone. Yeah, yeah, yeah.
Been around the world to find somebody like you.
It was very cool. We had a lot of fans right in front of the stage. They were like, ah, touching and singing, and it's very nice. I like it because the Polish people always move, you know? They always dance. Sometimes in other countries it's like hard because people are like this, just watching, and then it's different. But here everyone's like, yeah, and they're singing Ibiza and together again, so it's very cool.
Party people, are you ready? What's up? Shake that ass, get down in the club. I see girls getting drunk. It's no time to have to hump. Let's go dance, move to the bass.
Jak najbardziej pozytywnie.
Now me, put your smile on your face.
Zajebiście.
That place, taking your glasses and hold them high. Yes, we're gonna rise up to the sky. Just feel fun and blow up your mind. That's the way, Beautiful girls, get your ass to the dance floor. Whiplash, what I'm giving you the dance floor. Central P, C, Ibiza, Candice, Melody, V E.
Powiedz mi, co cię tutaj przyciąga na imprezy?
Fajna muzyka, ładny wystrój i w ogóle fajnie jest.
Atmosfera, muzyka i ci ludzie tutaj się bawią. Zajebiste sety, zajebiści ludzie i wszystko jest zajebiste. Muzyka, zajebista atmosfera, świetnie, masakra. Klimat.
Dobra muzyka, dobra wszystko.
Wszystko jest dobre.
Tak.
If the world would end tomorrow, we don't care, tonight, tonight. And if the world would end tomorrow, just put your hands up and feel alright.
Zajebiście.
2, 0, 12, when the world will end. 2, 0, 12, when we make it.
Ty nas przyciągasz.
Magnes TV jest zajebistą telewizją.
Magnes przyciąga nas, ty nas przyciągasz, telewizja Magnes nas przyciąga.
A muza?
Zajebista jest naprawdę.
2, 0, 12, when the world will end.
Yeah.
Pozdrawiamy wszystkich z Krotoszyna.
I said 212 is the end. They think that's God's plan. Explosion, flood waters, hurricanes, we don't care. We're still the off the chain. We make a stand, never give up. Nobody can stop. Let's rock and drop. Still move to the top. That's how we roll. Don't mind, just keep on going.
Impreza doskonała, ludzie świetnie się bawią, klimat w porządku, zapraszamy.
Dobra biba?
Bardzo dobra.
A czemu siedzicie?
Pijemy wściekłe, palimy papierosa, gadamy, no i zaraz idziemy bawić się dalej.
Don't you give me the stars, don't you give me your love, don't you give me your heart, just give me
Mojego szwagra, nie lubimy się za bardzo, ale go pozdrawiam.
Just give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza.
Cały Sieradz. No, cały Sieradz przede wszystkim.
Just give me one night in Ibiza.
Pani redaktor, tak? Ja tutaj jestem pierwszy raz. Kurde, ty, jak u mnie kameruję tą kamerą, to jestem w szoku.
Cześć, fajny masz kwiatek.
Wiem o tym.
Widać, widać, widać.
Który starszy, który młodszy?
Ale o ile minut?
O 7.
On.
Ale który?
Nie, on!
Brawo.
Moi drodzy, impreza powoli dobiega końca. Co to była za noc? Ci, którzy byli, wiedzą, a ci, których nie było, mogą tylko żałować. Zapraszamy oczywiście na kolejne imprezy. Bądźcie na bieżąco i śledźcie nas na Facebooku. Do zobaczenia.